Co słychać? Miło Cię widzieć. To mój syn Marko. A to mój brat Butch. Od jak dawna to robicie? Ojciec zaczął w 1963. On Was tego nauczył? Mój pokazał mi, jak piec. Pewnego dnia ja nauczę Cię tego. Chcesz przejąć piekarnię? A co ja wtedy będę robił? Piekł wielkie ciasta. Dziękuję, szefie. Doceniam to. Zobaczmy, jak poradzisz sobie z cukierkami. Pokaż nam, jak to się robi. Zanieś to tam, tylko nie upuść. Ramiona rozciągają masę, napowietrzając ją. Kolor zmienia się z karmelowego na biały. Tak samo miesza się ciasto. Jak smakuje bez dodatków? Jest słodka. Dolejemy odrobinę tego. Jaki to smak? Miętowy. Gdy robimy czekoladowy, wlewamy likier czekoladowy. Ja też tak robię. To takie cukiernicze sztuczki. Też trochę pougniatać? By zrobić paski, ucinamy kawałek czerwonej masy i rolujemy ją z resztą. Potem razem z Marco udekorujemy to z zewnątrz. Połóż na środku. To jak dekorowanie ciasta, ale nieco łatwiejsze. Gotowi? Weź to. Nie upuść, ale się ubrudziłeś. Te maszyny przywodzą na myśl dawne czasy. Ile to ma lat? 98. Jeszcze działa? Zdarza się. Teraz to pokroimy. Ta maszyna tnie 150 kawałków na minutę. Trzymaj się od niej z dala. Uważaj na palce. To nie były żarty. Maszyna mogła odciąć Ci palce. Zasada piąta. Nikt nie może trafić na ostry dyżur.